Odpal.
Zrobiłeś?
Mhm. Nagrywam.
Kopnie?
Ja.
Już?
Jeszcze weź więcej gazu.
Gdzie więcej? Zimny silnik jest, chłopie, w dieslu nie może tak.
Weź go jeszcze trochę przygazuj, tak żeby... Dobra, starczy. Czekaj. No, kontrolka teraz się nie pali.
No ale się zaraz zapali.
No i wyłącz zapłon, zgaś go i włącz zapłon.
No i co?
No, włącz zapłon. Zgaś go i żeby kontrolki pokazało. I ta od wtrysków co miga.